Witam w drugim odcinku. Jak obiecałem, dzisiaj już pierwszy mecz. E, z Rennes jednak gram. Zagramy białym strojem, tym co typowo i tak. W bramce chyba jeszcze tak, jeszcze nie podpisałem kontraktu z Lorisem. Więc tak, Fabio Coentrao, Pepe, Ramos, Marcelo, Alonso, Sahin, Di Maria, Ronaldo. I w dzisiejszym meczu zadebiutuje David Silva, a na napadzie Gonzalo Higuain. Po połowie będzie zmiana Özil za Silva. Także pierwszy meczek już taki, żeby rozegrać. No dawaj. No. A, dalej, sorry. Zamów. I tak. David Silva trochę z numerem trzydzieści nie pasuje mi, ale najwyżej się zmieni. Pierwsza bramka, tak na rozgrzewce. I gramy pierwszy meczek. Od razu mówię, że na towarzyskie będę, nie będę grał tak jakby
Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz, kłaniamy się, zapraszamy na mecz.
całe moje umiejętności nie będę pokazywał, bo nie chcę.
Na pewno czeka nas Jak myślisz, jak dzisiaj spiszą się królewscy? Kolejny mecz przedsezonowy tej drużyny. Drugie zwycięstwo z rzędu byłoby świetnym prognostykiem na cały sezon.
Będę chciał trochę zobaczyć, jak gra się tutaj Silvą.
Marcelo, Sergio Ramos,
Poza tym nie trzeba towarzyskich wygrywać.
Sahin, Marcelo.
Trochę mi się tnie, ale myślę, że to przez Frapsa głównie. Oj, Ronaldo się znierozumiał ze mną.
Sędzia przyznaje rzut wolny za to zagranie ręką.
No i ręka.
W takim miejscu naprawdę on jest szalony.
Ronaldo i pierwszy strzał Ramosa.
Uderzenie głową, wysoko nad poprzeczką uderzył.
No i się tnie trochę. Marcelo. Oj, się pogubili koledzy.
Marcelo,
<laughs> To tak. Myślę, że jeszcze jeden transfer kogoś dam.
Sahin,
Nie wiem na razie jeszcze kogo tak.
Marcelo,
W sumie to już ściągnąłem.
Sergio Ramos.
Ojej, to błąd.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Silvę ściągnąłem i Lorisa.
Także myślę, że jednak mi starczy.
Czy to wykorzysta?
Jaj! Ależ podał mu. Montano strzela bramkę.
Mamy pierwszą bramkę.
Ładna akcja, ładna bramka.
Jest jedenasta minuta.
No i trzeba odrabiać.
Powiem szczerze, jest jednym z najlepszych driblerów, jakich znam.
No jejku.
Silva.
Oj, dobra. Dobry pomysł Silwy, już podobał mi się. <laughs> Ale nie udało się do Di Marii podać. Szkoda.
Świetnie zagrał. I po odbiorze strata piłki.
No, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
No, umiejętnie przejął teraz obrońca.
Dobra. I lecimy w drugą stronę. Ojej. Trudno mi się gra na takim zacinającym się.
Gwizdek, akcja przerwana i teraz...
No.
No i przejęli w ostatniej chwili.
Kurde, ale błąd.
Znakomicie w tempo. No, będzie gol! Broni!
Brawo Casillas.
Piłka wychodzi w pole.
Słuchajcie, ja tu dam chyba małe cięcie.
Cristiano Ronaldo teraz.
Zmienię ustawienia, żeby tak się nie cięło.
No, błąd, strata.
I zobaczymy się zaraz.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
Tak. Okej, powróciłem. Mam nadzieję, że już będzie dobrze. No i dupa. Skończyło się na nadziei.
Technika i zgranie to są atuty, którymi imponują.
Dawaj, dawaj.
Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka.
O Jezus, nie da się grać na takim.
Hagi.
Czekajcie, jeszcze chwilę. Jak widzę na filmach, wam się tak nie zacina jak mnie. Także mogę mieć pewne problemy jak na razie z ogarnianiem gry, bo mi jest ciężko, zacina mi się po prostu. Na filmie aż tak tego nie widać.
Ależ rozkręcił bez słów kapitalne podanie.
Bo na filmie nawet w ogóle nie widać, no ale...
No, trwa uderzenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał tuż obok bramki.
Oj, nie cisną. Dobra, trzeba to strzelić. O Jezus, jakie lagi.
Silva. Tracą piłkę.
Dobra.
No, dobra okazja będzie. I świetne przerwanie akcji przeciwnika przez Sergio Ramosa.
O kurde. Brawo, Pepe.
Zaryzykował tym wejściem, ale udało się.
Oj, mój żółw rozrabia.
Higuain.
Mam nadzieję, że nie było aż tak tego słychać. No. Cio.
Kurde. Ścisnął mnie jak chciał.
Oni mają szansę na wyprowadzenie ataku.
Dobra. Oj, oj, oj.
Higuain.
Lagiecik?
Cristiano Ronaldo.
Aj.
Higuain, podanie niestety niedokładne.
No, no, dawaj, dawaj, dawaj.
Ładne zagranie.
Nie mogę zbytnio się przyzwyczaić, mam FIFA parę dni. Nie mogę się przyzwyczaić jeszcze za bardzo do
Dobre rozegranie.
tego, jak odbiera się piłkę w FIFA tej.
No i udało się odzyskać piłkę. No i popatrzmy,
Tego mogą mieć pewne problemy. Proszę się nie śmiać, ja się wyskiluję. Dobra, Sahin. Transfer Sahina oceniam bardzo pozytywnie do Realu.
Ale znakomicie!
Aj! Silva, brawo!
I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt.
Ależ wyciągnął tę piłkę, kurde. Premierowa bramka by była. Alonso! Aj, nie ma Pepe i jeszcze Sahin!
No i nie wyszło.
Dobra. Jestem wielkim fanem Realu, naprawdę ja uwielbiam Real, nie mam nic do Barcelony, żeby nie było jakichś podpisów, że o Jezus, Real, idź stąd, ja Barcelona, coś tam. Nie, bo to nie na tym polega piłka nożna. Trzeba szanować.
Dobra główka.
Jest! Bramka! Sergio Ramos. Tak, i trzeba szanować. Ja naprawdę szanuję Barcelonę, podoba mi się ich gra.
Widać, że kapitan.
E, mam do nich respekt. Wiem, obecnie są lepsi, ale ja kibicuję Realowi. I zobaczymy w FIFA, jak to będzie lepszy. <laughs> Choć oczywiście to nie jest powiedziane, że <clears throat> muszą być lepsi. Na pewno muszę poćwiczyć, to wiem, bo nie mam FIFA za długo.
Czy to wykorzysta?
To może bardzo widać.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
To znaczy moje doświadczenie jest od FIFA o siódemki chyba. To co pamiętam. Tak, dwa tysiące siedem. Pierwsza połowa, Sergio Ramos i Montaño strzelają.
Wynika też z pewnej filozofii, że żaden z zespołów nie chce popełnić błędu.
Dobra. I teraz tak. Jako że dla mnie i Silva, i Özil są równymi zawodnikami. Tak więc Mesut na boisku się pojawi. Messi. Sprawdzę jeszcze formę Benzemy. I może Lassany Diarry zamiast Nuriego Safina. Witam trzech zawodników na boisku. No dawaj, Alonso.
Trzech zawodników zdecydował się zmienić trener.
Bardzo podoba mi się FIFA dwanaście.
Ciekaw jestem, czy druga połowa, która się rozpoczęła,
Moim zdaniem FIFA się ciągle rozwija. Po kompletnej wpadce w dwa tysiące dziesiątym roku. Mam nadzieję, że pamiętają to ludzie, chociaż wiem, każdy chce zapomnieć o tym. Myślę, że FIFA się rozwija i dobrze. Miło, przyjemnie się gra. Więc trzeba bronić, trzeba bronić.
Ładna wymiana. Nie ma reakcji. Zaczekał z decyzją arbiter, ale odgwizdał jednak przewinienie.
No rzut wolny, bo pociągnąłem go za koszulkę. Trudno.
Nie ma gola.
Brawo Casillas. Nie wiem, czy Lloris będzie lepszym następcą. Mam nadzieję, że w ogóle Casillasa kupią, bo trochę lipa by była, gdybym kupił Llorisa, a Casillas by był w zespole, bo...
Uderzenie, brawo!
O! Villa... Villa, nie. Strzela bramkę. No trudno. Znowu trzeba odrabiać.
Będziemy świadkami sensacji.
Ej. Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, kurde. No. Myślę, że po tym meczu także zakończymy odcinek. Nie chcę, żeby były długie, żeby się zanudzało, coś tam bla bla bla. Bo to nie o to chodzi, żeby było nudy, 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 nudy. Kurde, ciężko mi się gra, jak tak się zacina, naprawdę. Ciężko.
Widać, że atak pozycyjny to ich domena.
Nie wiem, czemu nie widać tego na filmie, to dobrze.
Nie ma głupich strat. Strzela!
Ale się zacina.
Tak, daleko od bramki.
Jeśli macie jakieś porady, bo naprawdę u mnie gra defensywna kuleje, słabo się gra. Nie ogarniam jeszcze tego. Jeśli macie jakieś porady, to mówcie, ja z chęcią przeczytam. Naprawdę, ja będę czytał wszystkie komentarze. No może nie wszystkie, typu a, jakieś czyta. Ale większość komentarzy będę czytał. Mimo że nie będę odpowiadał. Brawo, Karim. Mimo że nie będę odpowiadał na niektóre, to ja naprawdę będę czytał.
Instynkt łowcy bramek.
No my mamy dwa dwa.
Strzał głową, piękna bramka.
Brawo Marcelo teraz. A nic, jak na razie to Benzema ma bramkę, nie Higuain. Nie wiem którego, oby, obydwóch lubię. Oby jednego. E, obydwóch lubię.
Skutecznie dograł do kolegi.
Nie mam pojęcia na razie, który jest moim pierwszym napastnikiem.
Atak nie powiódł się.
Dałem szansę Benzemie w drugiej połowie.
Wspaniale przechwycił.
Ojej, jak się zlagowało. Dałem szansę Benzemie w drugiej połowie i jak na razie ma jednego plusa.
Dobry, ryzykowny odbiór.
Czemu, czemu Coentrao jest na prawej stronie?
A teraz Cristiano Ronaldo.
Bo na lewej jest mój ulubiony lewy obrońca, moim zdaniem najlepszy na świecie Marcelo.
Tak, to wielka gwiazda, chyba nikt nie ma wątpliwości, kto był najlepszy na boisku.
Opa, brawo Coentrao.
Jest szansa na
Musi się nauczyć grać na prawej obronie, trudno.
Mamy zmianę. Trener próbuje czegoś nowego.
Ja od niego tego wymagam.
Obejmij prowadzenie. Ma możliwość dośrodkowania. Musi uważać, się rzutem karnym.
Jestem wymagający. E, mój pad to... No i teraz zapomniałem. Miałem powiedzieć, zapomniałem.
Zagranie piłka poza boiskiem.
Mm, Rumble Pad dwa czy coś takiego. Jeśli macie jakieś porady, wskazówki czy coś, proszę bardzo pisać. Pierwszy mecz może nie jest taki zachwycający już.
Rzeczywiście dobre podanie.
Ale dwie bramki zdobyłem.
W pole karne.
Się liczy. Ronaldo. Aj! Benzema.
Hadzi.
No. Teraz głupia strata, ponieważ nie zlagowało. Mam wytłumaczenie.
Czy to wykorzysta? Ryzykował, ale pewnie odebrał.
Kurde.
Jest remis, a zostało pięć minut.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wpisał się. Dobra.
Brawo, czyste wejście P P.
Ciężko, pierwszy mecz jakoś pójdzie. Obiecuję poprawę w następnych.
Świetnie teraz przerwał tę akcję obrońca, no i przepada szansa na to, by prowadzić w tym meczu.
I tu taki zdolny Szpakowski, talent dziedziczył, komentatorski.
Brawo za to podanie.
Ach.
Celnie do partnera.
No, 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 bierz.
Piłka w pole karne. Jest okazja. Była okazja, szkoda, że ją zmarnowałeś.
Łap, łap. Hagi.
Remis do końca już niewiele. Teraz będą mieli szansę wygrać, jeśli wykorzystają ten rzut rożny.
Końcówka meczu. Przepychanka Pepe.
Arbiter wstrzymuje grę. Zagranie ręką.
Kogo?
Niektórzy zapominają o tym, że używanie rąk w piłce nożnej jest zabronione.
O proszę, jak fajnie. Oj, bramkę strzelił. No to nie było akurat miłe, bo nie chciałem tej ręki.
Efekt ich ogromnych strat. Wspaniałe ambicji w tym meczu.
Nie.
Ten gwizdek oznacza
Dobra, koniec meczu, pierwszy mecz.
Myślę, że
trzy dwa, no w ostatniej minucie szkoda, bo przegrałem.
Tak, mieli dużo szczęścia, że przesądzili właściwie tę wygraną tuż przed ostatnim gwizdkiem.
Oj. Ronaldo, najlepsza ocena. Azren, Villa.
Na dziś to wszystko. Żegnamy się z Państwem. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Coentrao, słaba, średnia ocena, naprawdę. Kurde, myślałem, że będzie lepiej. Trudno. Pierwszy mecz, porażka, ale nie martwcie się, ja będę trenował. Nie ma obijania z mojej strony. Dobra. To tak, oferta transferowa za Varane, dobrze. Tylko ma grać. Okej. Szkoda. trzy dwa. Następny mecz będzie z Sunderlandem na Santiago Bernabeu i później z Barceloną Superpuchar. Ważne, żeby wygrać pierwsze. Tak, kluby jeden, dobra. Tak więc to będzie na tyle w tym odcinku. Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie, oglądajcie i do zobaczenia. Cześć!